Zaczynamy przedświąteczne wydanie WOŚP News. Mateusz Iżakowski, witam i zapraszam. Na Facebooku Gminnego Ośrodka Kultury, Sportu i Rekreacji w Przecławiu ruszyła świąteczna giełda z gadżetami i usługami, z których dochód zostanie przeznaczony na finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Wśród fantów znajdziemy płyty z autografami, koszulki, gadżety WOŚP, książki, a nawet voucher na wyjazd offroadowy po Pojezierzu Drawskim z ekipą Offroads Events, który odbędzie się 29 stycznia, czyli dzień przed finałem. Przy okazji zachęcamy do wsparcia naszej giełdy voucherami na swoje usługi lub gadżetami, które będą mogły być spieniężone do puszki. Giełda w formie internetowej potrwa do piątku 28 stycznia, natomiast te licytacje odbędą się także na scenie GOKSiR-u w dniu finału. A teraz niespodzianka, 30. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Przecławiu potrwa aż 2 dni. Zaczniemy dzień wcześniej, w sobotę 29 stycznia. W tym dniu na wszystkich przybyłych czekać będzie sporo atrakcji i już teraz zdradzę, że spotkamy się z Marzeną Białowolską z Fundacji Dzikich Zwierząt. Odbędą się także warsztaty zrobienia lasu w słoiku z Leroy Merlin i warsztaty plastyczne. Ponadto w Goksirze zaprezentują się wystawcy, a na koniec dnia stand-up w wykonaniu Damiana Wikinga Usewicza i Michała Pałubskiego. Przypomnijmy też, że w sieci funkcjonuje nasza e-skarbonka, w której mamy już blisko 600 zł. Wpłaty można dokonywać za pomocą płatności internetowych czy bliku. Wszystkie pieniądze z wirtualnej puszki zostaną podliczone i dorzucone do całej zbiórki organizowanej przez sztab w Przecławiu.
A na koniec życzenia od sztabu 4542. Drodzy wolontariusze i mieszkańcy gminy Kołbaskowo, na nadchodzące święta życzymy Wam spokoju, uśmiechu na twarzach, no i bogatego Mikołaja. Niech ten czas będzie dla Was i dla Waszych rodzin radosny. My widzimy się dopiero po nowym roku, a więc do zobaczenia. Cześć, siema.